Doktor już do drogi był gotów i dla niego stały konie zaprzężone. Dał mu stary potrzebne instrukcje, list do Szyszkina, wyprawił na rewizję opasów, a sam po zboże wyruszył. Pojechał tedy Mrozowicki raz pierwszy za interesem swego chlebodawcy. Pojechał i przepadł. Doktor wrócił ze zbożem i rozesłał je po gorzelniach. Zdziwił się, nie znalazłszy Antoniego. Szumski się też od paru tygodni nie pokazywał. Panna Maria nie okazywała ani zdziwienia, ani przykrości z opieszałości narzeczonego. Na uwagę ojca ruszyła ramionami. Nie zginie, przyjedzie, odparła obojętnie. Coś ty nie bardzo o niego dbasz, oburzyła się Utowiczowa. Dbam o to, o co i on, o moje pieniądze. Zaśmiała się ironicznie. To po coś go przyjęła, mruknął ojciec. Bo każdy takież sam, nie wszystko jedno ten czy inny? O serce u ciebie, serce! Boże, broń od niego dobrych ludzi, sarknęła Utowiczowa. Nikogo nie częstuję, odcięła ostro dziewczyna. Daj jej ciotka spokój, wmieszał się doktor. Ma rację. Kto serca nie ma, zdrów będzie i ludzie go nie zdepcą. Zimna ona, cóż robić, taka zostanie. Ale gdzie się podział Mrozowicki? Czy pieniądze mu ojciec dał jakie? Może go już podejrzewasz? Przyjaciel Antosia, złodziej? Gniewnie burknął stary. Dziewczyna zmarszczyła brwi. Wcale nie, może być uczciwy. Myślałam o rozboju, zresztą mógł zachorować, nie ma stosownej na ten mróz odzieży. Przecież mu dałaś kożuch. Nie przyjął, więc drugi raz nie proponowałam. Zapewne, niech raczej umrze, byleś ty nie potrzebowała fatygować swego serca. A co? Dobrodziej to samo mówi, co ja, triumfująco zawołała Utowiczowa. Nie ma serca, nie ma. Ksiądz Ubysz nawet popatrzył na dziewczynę, która pochylona u stołu szyła milcząc. Żebym mówił językami wszystkiej ziemi, a miłości nie miał, będę jako miedź brzękająca i jako cymbał brzmiący, zacytował swym bezdźwięcznym głosem. Doktor coś zamruczał niechętnie i wyszedł. Zza drzwi do Utowiczowej się odezwał. Weź, ciotka, ten kożuch i połóż mu w stacji. Ja się z nim rozmówię. Stara podreptała spełnić rozkaz. Ksiądz powlókł się do kuchni, węsząc zapach świeżego ciasta. Dziewczyna szyła. Po chwili na płótno spadła jedna łza, druga, trzecia. Wzrok się zaćmił, złożyła robotę. Na ulicy rozległ się dźwięk znajomych sań. Wzdrygnęła się, zerwała i uciekła. Gdy Szumski się ukazał, nikogo nie było w pokoju.
Zaczął tedy nucić półgłosem. Na to hasło ukazał się doktor. Cóż to, zapomniałeś o nas? Powitał. Broń Boże, ogromnie byłem zajęty. Widziałeś Mrozowickiego? Kto to taki? No, mój nowy pomocnik. Ten bawół? Nie. Bo go posłałem woły obejrzeć. A ty skąd jedziesz? Z Kurhanu. Szyszkin mnie trzymał tydzień dla różnych rachunków. Nie rozumiem, co się stało chłopcu. Chłopcu? Kirgizi go może ukradli. Nie żartuj, jestem na serio niespokojny. Szumski ziewnął. Miał minę zmęczoną, oczy czerwone. Rozruszał się na widok narzeczonej. Animusz jednak wydawał się sztuczny. Panna Maria parę razy spojrzała nań badawczo i nie rozchmurzyła oblicza. Jedna Utowiczowa śmiała się z konceptów faworyta. Spożyto wieczerzę i rozmawiano przy kominie. Gdy drzwi skrzypnęły i wszedł Mrozowicki tak cicho, że go zrazu nie dojrzano. Biały był od mrozu i zamiast zwykłego pozdrowienia tylko ustami bez dźwięku poruszył. Nie zdejmując kożucha, usiadł w kącie przy piecu. Panna Maria wstała i podeszła do niego. Wypij pan, rzekła, podając mu wódki. Jesteś przecie, wykrzyknął doktor. Co, przemarzłeś do półśmierci? Pijże prędzej. Po chwili dopiero zdołał przełknąć. Mógłby pan być wyrozumialszy, sądząc z pozoru, zawołał Szumski. Dziś nawet mróz niewielki. Ja go nie czułam. Prawda, że mam moc stalową na wszystko? Ależ pani się tyle fatyguje. Przecie ten pan nie kaleka. Może sobie sam służyć. Ja bym konając nie pozwolił, aby kobieta dla mnie się trudziła. Ruszże się pan. Mrozowicki popatrzył nań w milczeniu. Inteligentny subiekt, zamruczał Szumski. Daj mu spokój. Zmarł, zbiedniał, ledwie żyw. Niech służy, kto temu winien. Doktor mówiąc to spojrzał surowo na córkę. Krajała właśnie chleb. Poczerwieniała, nóż się ośliznął i przeszedł po ręku. Krew trysnęła na tę kromkę obcego przybysza. Utowiczowa krzyknęła wielkim głosem. O Boże, krew na chlebie, fatalna! Szumski poskoczył po wodę, doktor po jakiś eter, Utowiczowa po płótno. Mrozowicki żałośnie, poczciwie na dziewczynę spojrzał. Niech pani mi daruje, szepnął. Nikomu waszego chleba nie przyszedłem odbierać. Może da Bóg, prędko przestanę pani dokuczać. Widzę, jak mnie pani nie cierpi. Zawiązała rękę chustką i rzuciła mu ostre spojrzenie.
Dowiedziona rzecz, że ja wszystkich nie cierpię, mruknęła niewyraźnie. Zbiegli się wszyscy, opatrzono skaleczenie i zapomniano o Mrozowickim. Ale on już odtajał, czuł powracające życie i czucie i nagle wśród ogólnej rozmowy ozwał się, zwracając do doktora. Gdzie pan każe te skóry złożyć, com przywiózł? Jakie skóry? A z wołów. 10 mam, a 4 zginęły, bo psy poszarpały byki. Jakie byki? Co ty pleciesz? Woły po gorzelniach, które pan kazał obejrzeć, stoją niesłane, w nawozie wyżej kolan, no i 14 padło, więc zabrałem skóry. Miły z pana posłaniec, zaśmiał się Szumski. Ja ich nie miałem pod nadzorem, com znalazł, to raportuję, odparł Antoni spokojnie. Ładny znać porządek u ciebie, z przekąsem mruknął doktor. Mówię panu, tydzień byłem nieobecny, te przeklęte rachunki. Beze mnie tam nie ma głowy, ja ich nauczę. Mnie już nauczyłeś. 14 wołów, zarobek przepadł. Ależ i ty, Antosiu, tydzień siedzisz nie wiadomo gdzie i po co. Przepraszam pana, pan Szyszkin mnie zatrzymał w Utiackiej. To znowu co? Tylko co Szumski dowodził, że siedział tydzień Szyszkinem w kurhanie. Nie wiem, z kim był pan Szumski. Kiedym przyjechał do Utiackiej, pan Szyszkin miał kłopot, bo mu się popsuła pompa, więc mu ją narządziłem i zmitrężyłem 2 dni. Mówił, że za widzeniem sam pana przeprosi. Pi, pi, to pan już bez mojej protekcji wślizgnął się do starego niedźwiedzia. No, no, winszuję sprytu. Niewiele go zużyłem, rad byłem usłużyć człowiekowi. No, sądzę, że i nagrodą pan nie pogardził. Stary jak pijany bywa szczodry. Przy mnie był trzeźwy, więc nie szczodry, co? W Europie lepiej cenią kunszt pański. Mrozowicki głową pokręcił i usta zaciął. Mógłby dużo jeszcze nowin i szczegółów swej podróży opowiedzieć, ale nie chciał. Doktor nachmurzony brodę targał, Szumski widocznie szukał kłótni. Wstał więc cierpliwy chłopak i wyszedł do swej stacji. Tam dopiero rozpiął kożuch i dobył na światło kilka banknotów. Przeliczył je kilkakroć, było 25 rubli. Fundusz w porównaniu do tego, z czym tu przyszedł. Rzuciły mu się do głowy różne projekty. Śmiertelnie znużony, zasnąć nie mógł. Pierwsza myśl była, z tą marną sumą wracać do kraju, do siostry, do narzeczonej, ale go i wstyd, i strach powstrzymywał. Potem pomyślał o kupieniu odzieży, ale mu żal się zrobiło tych pieniędzy tak niespodzianie zdobytych. Odzież się znosi i co dalej?
Potem półsennie rozbujała się fantazja i począł roić świetne handle, kupna, sprzedaże, tysiączne zarobki, a gdy zupełnie usnął, ujrzał swój promieniew lipami otulony, odzyskany, własny, znowu, wstający z ruin i ciemiężenia. Nazajutrz obudził się i skarb swój ukrywszy starannie wyszedł z domu. Machinalnie wstąpił do sklepiku i kupił trochę bielizny. Chciało mu się tytoniu, ale grosza pożałował i oparł się pokusie. Potem idąc ulicą rozmyślał ciągle i ciągle, od czego zacząć. Zdrowia ci, Antoni, ktoś się ozwał za nim. Obejrzał się. Był to Andrianek, dobrodusznie uśmiechnięty. Chodź do nas w gościnę, dzisiaj święto, poznajomimy się przy herbacie. Cała rodzina przyjęła obcego z rubaszną, pierwotną serdecznością. Przy herbacie z wódką podano cedrowe orzeszki i jakieś ciastka. Wypytywano go o te strony, skąd przybył, o rodzinę, o żonę, o ceny i handle tameczne. Nie czuli jednak zazdrości, by owe cuda cywilizacji zobaczyć. Andrianek nawet się z nich natrząsał. Długie lato tylko dokuczy, bo z ciepła różne choroby przychodzą. Zimą zdrowo, a dzieci, co słabsze, mróz wydusi. Jak się które uchowa, to 100 lat żyje i ot, taki jak ja. Tu wyzywająco wyprostował swe potężne członki i pokazał pięści olbrzyma. Gdzie spójrz, tam jedź, gdzie staniesz, wszystko twoje, co chcesz, to staniesz. Ot, nasz kraj, z dumą jego brat dodał. Bogatym być można, szepnął Antoni. Można, a ty już zaczął? Spytał Andrianek. Ja na służbie u doktora. To co? Służba służbą, handel handlem. Dużo masz pieniędzy? Nic prawie, 20 rubli. Dość na początek. Chcesz ze mną do spółki? Albo co? Najmijmy sieci i pociągniemy na szczęście przed jarmarkiem. Masz tonie? A tobą, ojciec? Kto sieć ma, tego toń. Byle szczęście, robota też zdrowa, na mrozie dzień i noc. Chcesz do spółki? Jutro powiem, trzeba gospodarza spytać. Słusznie, kto ojca nie ma, temu gospodarz głowa. A przychodź, że jutro z toporem do Płonek. Podobał się projekt Mrozowickiemu. Podobał się ten olbrzym silny i wesoł, którego oczy błyszczały na hasło łowów i ciężkiej połączonej z niebezpieczeństwem i ryzykiem pracy. Zdrów to był czysty, prosty typ społeczeństwa. Prawie zdecydowany przyszedł Antoni do domu na śniadanie, które by uniknąć spotkania z Szumskim, zjadł w kuchni u Siergieja. Kot kucharza dotrzymał mu towarzystwa. Potem udał się do doktora.
Narzeczeni rozmawiali z sobą w jadalni. Zdał tedy chłopak sprawę ze swej rewizji, a potem zawstydzony, nie śmiejąc oczu podnieść, podziękował za gościnę. Cóż to? Zdumiał się stary. Proszę pana, jam tu zbyteczny. Zawadzam każdemu. Co uczynię, zawsze źle będzie. Powiem prawdę. Będę się czuł intrygantem, przemilczę. Będę się czuł niesumiennym. Pójdę sobie, zanim spokój państwa zakłócę. To prędko, z goryczą rzekł doktor. Myślałem, że będę miał w tobie syna. Pomyliłem się. Nie, panie, ale zastępcę syna pan już ma. Ach, tak, prawda, zamruczał doktor. Nie moje gusty już tu panują. Trzeba broń złożyć, szkoda. Nie mam żadnego prawa cię zatrzymywać. Szyszkin cię pewnie zwerbował. Ma sens i ty masz sens. To prędka kariera. Tutaj nikt nawet nie pomyślał od mrozu cię zabezpieczyć. Słusznie więc, że lekkim sercem żegnasz. Mówił prędko i urywanie, jakby co rychlej chciał ten interes skończyć. Masz już posadę? Nie. Gdzież stąd pójdziesz? Niewiele mi potrzeba, znajdę kąt. Słuchaj no, zaczekaj choć do rana, namyśl się. Nie dzisiaj, w gorączce. Mogę pozostać, ale się już nie rozmyślę, szepnął Mrozowicki. Ha, jak chcesz, zawiodłem się na tobie. Zwiesiwszy głowę, młody wyszedł. Czuł, że dobrze postąpił, a wstyd mu było zarazem, że nie mógł wytłumaczyć się doktorowi. Stary miał żal do niego. Za co? Za delikatność. Utowiczowa wnet go posłała do sklepiku. Rad był zejść z oczu wszystkim. Wieczorem przyniesiono mu list. Zadrżał, myśląc, że to może wieść z daleka. Ale to było wezwanie Szyszkina, aby objął zarząd gorzelni. Zdumiał się, a Szumski? Jeszcze stał z listem w ręku, oczom nie wierząc, gdy skacząc co 3 stopnie wpadł do kramiku Szumski. Trzymał też papier i cisnął go na stół. To ty zrobiłeś tę denuncjację? Krzyknął blady z gniewu. Antoni wziął list i odczytał. Zawierał dymisję bardzo stanowczą. Jaką denuncjację? Zagadnął spokojnie. No, przecie rozumiesz. Doniosłeś, żem grał w kurhanie. Szyszkin mi powiedział, że hultaj z łotrem już tydzień walają się po kurhańskich szynkowniach i że obu wypędzi. Był wtedy pijany, więc szczodry w epitety. Nie wiedziałem, że to o panu była mowa. Zresztą akurat tyle mnie to obchodzi, co zeszłoroczny śnieg. Posady pana obejmować nie myślę, więc co mi pan o jakichś denuncjacjach prawisz? Jak to nie myślisz? Trzymasz w ręku list Szyszkina z propozycją.
Posada nie dla mnie. Nie umiem pić araku, grać w sztosa i umizgać się do Smolinej. Niech się pan nie ogląda, nie słyszy nikt, a jutro rano z tego domu odejdę, aby nie być winnym względem nich. Ułagodzi się Szyszkin, zostanie pan tu i tam bezpieczny. Tylko drugi raz niech mi pan obelg nie ciska, bo ja cierpliwość tracę niekiedy. Szumski odwrócił się na pięcie i odszedł. Ostatnią wieczerzę spożył Antoni w kuchni. Z doktorem i Szumskim skończył, Utowiczową pożegnał, wreszcie i Siergieja udarował i Katałaja pogładził. Iść na górę dla jednej panny Marii nie chciał i zdecydowany odejść bez pożegnania, zasnął na parę godzin. Było jeszcze szaro, gdy się zerwał i węzełek bielizny zabrawszy, ruszył w drogę. Na podwórzu stanął i prędko do czapki sięgnął. Panna Maria już wracała z obór. Żegnam panią i przepraszam, rzekł. Niewiele kosztowałem i niedługo dokuczyłem. Wysilił się na uśmiech. Stanęła i spojrzała nań ponuro. Owszem, wiele mnie pan kosztował. Odchodzisz, wynosząc z sobą tę resztę uczucia, jakie ojciec miał dla mnie. I dość długo pan bawił, aby sobie uczynić z obojętnego wroga. Co prawda nieosobliwe żniwo. Minęła go bez pożegnania i znikła w domu. Antoni zupełnie osłupiał. Więc że się Szumskiemu z drogi usunął, za to on mu wrogiem, że dziewczynie kosztu i kłopotu ujął, za to jej ojcowskie serce niby zrabował? Jezu, on winien czy ludzie? Stracił zupełnie jasne pojęcie i czuł się tylko w głębi duszy bardzo biednym i skrzywdzonym i smutnym. Głupi, trzykroć głupi. Anima Vilis.